I want you so bad.
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Burkman1 i dzisiaj pokażę wam typowe, jak tworzę filmy tak naprawdę z gier, po prostu jak tworzę te filmy. No ja pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda wszystko, montowanie, nagrywanie, nie będę tak dużo w nagrywaniu owijał. Pokażę wam mniej więcej, jak to wszystko wygląda. Więc teraz tak pokażę, tak wygląda normalnie film, gdy nikt mi nie przeszkadza oczywiście. A gdy mi przeszkadza, no to już zaraz będziecie później widzieli inaczej ten film, bo taki to jest zmuszony byłby po prostu hałas w moim pokoju, więc tak to wygląda. No i gry graj normalnie mówić coś, jak ktoś ci będzie wtrącał drugie zdanie, po prostu, więc no jak tu normalnie gry mówić, co?
Ja nie.
No właśnie, ja nie pomoże.
Nie pomogę panu, nie pomogę.
Nie pomoże pan, no właśnie, nie o to chodzi w tym wszystkim. No i tak to wygląda mniej więcej, jak widzicie, w trakcie gdy montuję film, teraz już montować zaczynam wszystko, przyszykowane pliki i teraz wrzucam do montowania. Jak słyszeliście, tam w tle było można usłyszeć telewizor i mojego brata, który też tam się odezwał. No ale w każdym razie wrzucam szybko pliki do tego zmontowania, później odpowiednio ustawiam i lecę dalej do kolejnego etapu, do tworzenia filmu i tak dalej, do przodu praktycznie. Też zaraz. Jesteśmy już w etapie, w którym właściwie montuję filmik, już tak dokładniej, doszczętnie w etapie każdym, czyli jak w każdym momencie składa się film. Ja tutaj się postępuję z intrem i outrem w bardzo fajny sposób, wygląda to tak. Ono normalnie, oryginalnie tak wygląda to outro, ale ja lubię sobie właśnie wziąć troszeczkę speed time'a, wziąć, podwyższyć do 120 i puścić. Jeszcze raz wam puszczę. Pa! Zawsze to jakoś brzmi zawsze energetyczniej. Tak samo robię z intro. Intro oryginalnie też brzmi inaczej, a przy montażu ja je trochę zmieniam.
I want you so bad.
No i wygląda mniej więcej tak, jak zauważyliście to. No ale po przyspieszeniu wygląda ono tak.
I want you so bad.
Według mnie bardziej energetycznie, więc w tym momencie ja już może przejdę do kolejnego etapu mojego tworzenia filmów, więc zaraz do was wrócę. I w tym momencie, jak zauważyliście, tutaj jestem już w folderze, w którym mam muzykę, pliki muzyczne po prostu, gdzie mam muzykę swoją trzymam, którą po prostu posłuży mi jako źródło dźwiękowe, dodatkowa muzyka w tle filmu. Ja już może nie będę wam pokazywał, jak to tak dokładnie wygląda wszystko. Oczywiście plik przeciągam, wkładam muzykę i jest praktycznie złożony cały, tak jak widzicie tutaj powoli wkładam, później reguluję muzykę zgodnie, żeby było z filmem, reguluję jej głośność. Zaraz do was wrócę z pełnym wykończeniem, jak to wygląda już, to jest muzyka poukładania i wrzucona, także wracam, zaraz wracam. Więc jesteśmy w etapie już, ja mam wszystko gotowe, muzykę włożoną, praktycznie wszystko jest gotowe, ale jednak to jest po przyspieszonym tempie, jest także trochę też inaczej brzmienie. Muzyka leci poza już zakończonym filmie, także muszę oczywiście muzykę też wycinać i później usunąć dany fragment, żeby wszystko pasowało do danego momentu. No i tak samo w niektórych momentach innych, gdzie muszę zrobić, wiem, że przerwę, przed tutaj mógłby właśnie to, co zrobiłem, czyli wyciąłem dany fragment z tego filmiku po prostu, też przecinając filmik i edytując go jeszcze w ostatnim momencie, więc no, tak to wygląda mniej więcej z tej perspektywy tutaj w montowaniu. Wszystko jest, mam prawie że gotowe, muzyka jest powrzucana, wszystko jak na moim stopniu jest zrobione. No co jeszcze mam tu wiele mówić. Wszystko poukładam, teraz układam ostatecznie muzykę tak jak powinna wyglądać w stosunku do filmu. No jak widzicie, jeszcze raz tu wyjdzie troszeczkę do zapasowego fragmentu dźwiękowego, ale to wychodzi mi za każdym razem, jak podchodzę coś i jeszcze raz później w trakcie odcinka wytnęło, widzicie, o teraz, że w trakcie intra by jeszcze trwała muzyka dalej. Wyglądałoby mniej więcej to tak, czy nie, nie puściłem tego. W każdym razie by leciała muzyka jeszcze w tle mojego intra. No ale w każdym razie przez chwilę było można usłyszeć mój jeden z takich bardziej ulubionych utworów muzycznych, który taki Gravity Fallsa, nie wiem, to jest tak zwane Wodogrzmoty Małe, to jest dosyć fajny serial, który mi się bardzo podobał, tam było chwilę słychać tej muzyki. Ale w każdym razie tak wygląda mniej więcej montowanie już filmu, jego przejdę teraz do etapu kolejnego, czyli wstawianie po prostu dodatkowego elementu, czyli przejścia, czyli takiego przejścia, że po prostu nie macie taki nagły przerzut, że jest jedna sceneria, przeskakuje wam od razu automatycznie na drugą, przez co znowu mi się czas tych skraca i tak dalej. I to wszystko wychodzi cały czas w takim samym etapie. Lecimy dalej.
I w tym momencie, jak widzicie, już mamy gotowy film, jest zmontowany i przechodzę teraz już do ostatniego etapu praktycznie, czyli eksportowanie, czyli przetwarzanie filmu do mojego już przedziału, żeby film po prostu był cały zmontowany. Tak jak należy się, czyli pełna zmontowanie filmu, jak to ma wyglądać. Wchodzę oczywiście, ja tym programem robię teraz to, co tutaj widzicie, to robię tym samym programem praktycznie, mam mikrofon i to nagrywam. Ja widzicie, teraz mam ten pakiet, jak wygląda ten film, klasyfikacja i tak dalej. Muszę też zmienić teraz na początku ustawienia. Jak zauważycie, jakość jest ustawiona na mniejszą niż HD chyba, ale to jest mniejsza, ta słabsza, czyli 730p, czy jakoś tak, nie pamiętam, ja nie orientuję się tak, żeby pamięć to mieć te wartości obrazowe. Więc tak to po prostu wygląda. No, jak widzicie, tu już lecę powoli, szybko to robię. Tu już się zacząłem ustawiać. No i chyba to było na razie tyle, tu ja nic nic ustawiałem. Tu jeszcze miałem oczywiście, pokazałem te, że opcje mam, wybieram sobie właśnie wysokiej jakości obraz. Też można zrobić automatyczną ścieżkę audio lub ścieżkę po prostu wyjścia od razu na online, ale to nie wiem, jak działa dokładnie, bo nigdy z tego nie korzystałem szczególnie. W każdym razie jesteśmy już w etapie tym, dajemy po prostu przycisk start, zaraz dam i po prostu wyskoczy nam po prostu komunikat, który poinformuje, oczywiście tutaj wstawiam pierw tytuł, z czego to odcinek jest, żeby od razu sam sobie wiedzieć dlaczego, z czego to jest odcinek, a po czym wybieram opcję start i wyświetla mi się okno, na którym pokazuje mi się informacja o tym właśnie, ile będzie to trwało tutaj czas, a ile to trwa w dany, teraz to trwa. Także to tyle w tym momencie, aż czekamy, aż się film zmontuje i zaraz do was wracam, a w tym momencie zaraz pokażę wam, jak robię miniaturkę. Więc w przyspieszonym tempie to już robię. Wygląda mniej więcej tak. Ja sobie wrzucam tutaj tło, co jest na być, na tło ma być. I miniaturki wszystko pościągałem z internetu. Wklejam to, co jest mi potrzebne głównie. Na obrazie wy macie bardziej go przyciemniony, także dla was to jest trochę słabiej widoczne. Wstawiamy postać, która mnie interesuje i tak dalej i to wszystko. No i ustawiamy w tym momencie, ja biorę sobie wszystko poustawiam tak, jak chcę, żeby pasowało mi. Ustawiam wielkość danego modelu, żeby nie była zbyt wielka, na przykład, czy coś tam powiększyć, żeby to jakoś w miarę wyglądało. No a potem pod koniec już zaczynam po prostu wstawiać Po prostu ikonę takiego, jakiego mam być Overwatch trochę powiększę i tutaj wstawiam szybko tytuł, numer odcinka, który to jest odcinek na tym kanale po prostu i jak to ma wyglądać. Powiększam go oczywiście i tam szybko montuję, bo to nie mówię, jest trochę chwilę, to może zajmuje 5 minut mi zajęło to około stworzenie tej miniaturki, ale naprawdę jeszcze jest bardzo proste to stworzenie, też nie jest to z etapów cięższych do tworzenia. Później oczywiście ja tutaj już zaczynam powoli się wygłupiać narzędziami, które mam dostępne w programie, więc później już po prostu zaczynam lecieć z normalną kwestią ustawiania i tak dalej, i tak dalej. Ja tu łączę już naprawdę szybki timing, bo tu mówię, wykupiałem się przez chwilę z tą miniaturką, po prostu jak widzicie obracałem tu literę, tak mieszałem to różne, tak żeby jakoś dawało jakieś fajne efekty. Po czym no, jak pokazywałem, zrobiłem sobie, już powoli zaczynałem robić, ale zauważyłem, że jest mało widoczna miniaturka, na przykład zrobiłem obwódkę niebieską do tego, do tej piątki, jak zauważycie, i po prostu w następnej, zaraz zobaczycie, że jest to trochę, wybieram pędzlem i pędzlem ustalam odpowiedni kolor i widzicie, trochę już bardziej widocznie jest ta miniaturka, w tej miniaturce piątka ta, a gdy już dopiero przeszłem w drugim etapie, pomalowałem to na żółto cały napis, zrobiłem kontur i wybrałem odpowiednio kolor, na przykład wybierałem odpowiednio dostępne mi kolory, miałem włączoną wtedy paletę i paletą ustawiałem. Tutaj zapomniałem o jednym takim błędzie, zapomniałem ustawić na tło i tak wyglądała ta piątka. Po prostu jest już plik gotowy do wyjścia w wyjściu i w tym momencie ja praktycznie już jestem gotowy do tego, żeby ten film, plik zeksportować. Tutaj nie widzieliście tego, ja już mogłem to wszystko poustawiałem i była gotowa miniaturka i w tym momencie, jak widzicie, tutaj już mamy gotową praktycznie tą scenę. Jak widzicie, mam tutaj w ten folder, w którym miałem te wszystkie pliki. Są tutaj, które wykorzystałem, a tu już jest gotowa miniaturka i ona wygląda mniej więcej o tak, jak zaraz zauważycie, widzicie. Też jest gotowa, jest cała zmontowana i wygląda ona tak. Czyli już miniaturkę mam sprawę z głowy, więc wszystko jest prawie gotowe. Teraz powróćmy do tego montowania naszego. Filmik został zapisany jako Overwatch 5, bo to piąty odcinek, czyli został zapisany na moim dysku w folderze, który zaraz tutaj zobaczycie. Także tu już plik mam zapisany, jest w folderze, jak widzicie. I teraz możemy przejść do ostatecznego etapu, czyli przygotowania go wrzucenia na YouTube. Więc przechodzimy już do ostatniego etapu, czyli wrzucenia teraz filmiku na YouTubie. Na YouTube'a. Po prawej mamy oczywiście naszą miniaturkę, tam pliki, a po lewej mamy gotowy nasz plik, który jest już gotowy do wrzucenia na YouTube'a.
Więc teraz przechodzimy już, jak jesteśmy na naszym menu głównym na YouTubie. Przesyłanie, przeciągamy plik z Overwatcha do tego, wrzucam. Plik zaczyna się powoli przesyłać mi. Oczywiście to wszystko będzie zależało, jaką ma kto prędkość internetu, tak szybko będzie się wrzucało to. W tym samym czasie ja już mam tutaj informację na dole jedną, wstaw niestandardową miniaturę i tam muszę, zaznaczam to i pojawia mi się oczywiście ikona, której tutaj nie widać. Żeby mnie przekierowanie muszę ustawić na tą miniaturę, która jest w tym folderze, czyli ustawić bezpośrednie ustawienia do tego folderu, gdzie się znajduje, więc tu już dalej nic nie ma. Dodaję już kolejny do playtu, czyli takiego jakby zgromadzenia tych filmów danego typu. To gdzie ma się to znaleźć, jeżeli ktoś by szukał po playtach, czyli utworach pełnogotowych. Oczywiście tu ustawiam song, trochę zwiększam popularność, ale też trzeba to uważać. Zarabianie to jest taka kwestia mało ważna jak dla mnie, bo jeszcze nic nie mogę zarobić z tego, bo to nie jest zbyt na razie aktualny moment warte dla mnie. Także to na razie tyle w tym momencie i czekamy, dajemy opublikuj i czekamy, aż film po prostu zostanie przesłany. Jak widzicie, film znajduje już się na moim tutaj kanale, informowanie, gdzie mogę opublikować go, pod jakim linkiem. Oczywiście ja wchodzę szybko na mój kanał, żeby wam to pokazać. Film jest dodany, można go obejrzeć, jest możliwość edytowania, cały film mogę obejrzeć od razu już na YouTubie. Także to w sumie tyle, co jest gotowe z tej strony, ulepszenie jakieś tam. Nigdy z tego nie korzystałem, mówię. Więc to jest, tak to wygląda wszystko w ustawieniach, także no, <laughs> mniej więcej nie mam co gadać. Tyle, co powinniście wiedzieć o tym, jak tworzyć te filmy na YouTubie. Więc to tyle. Trzymajcie się i cześć.